Codzienna aktywność w klubie samochodowym. Czyli trzeba co zrobić? Wjechać własnym pojazdem do klubu samochodowego. Czyli macie już dość, yy, reputacja wam rośnie. Po, po drugie, możecie własnym bądź testowym autem wjechać na tor. Na tor trzeba wjechać, żeby mieć już punkty doświadczenia. Naciskacie literkę M w przypadku komputera. Po prostu menu interakcji otwieracie i próbę czasową. I ta pierwsza próba czasowa się liczy. Po pierwsze, bo, bo to jest, bo robi się pierwszy raz dziennie. Doświadczenie macie za nią. Po prostu trzeba prawie całą zaliczyć. Macie doświadczenie. No, za chwilę będzie doświadczenie. I wpadło. Teraz wyjeżdżamy. Znowu wchodzimy do auta. Naciskamy, żeby rozwinęło się wam menu. Naciskamy G albo w, w zależności jaką macie platformę, to naciskacie tam, żeby wjechać do tuningu. Przechodzimy na najlepiej na lakierowanie. Ja akurat zmieniam wyko-, wykończeń. Te, te najtańsze. I już się wbił poziom.
A. Później musicie się zaopatrzyć w strój. Posiadać jedną rzecz z topów. Założyć czapkę i buty z klubu samochodowego. Czyli jeżeli yy, grindujecie tak normalnie, bez tego, to zawsze wam dochodzi jakieś większe doświadczenie, jak macie chyba co cztery minuty. Teraz wjechałem pojazdem testowym. Doświadczenie wzrosło. Teraz próbę czasową zrobię. Drugą, ale pojazdem testowym. Doświadczenie nie wzrośnie. No. Nie wzrosło. Czyli pierwsza jazda testowa się liczy. Właśnie, zanim wyjadę, to według logiki za pierwszy pojedynek, za pojedynek i pogoń też najprawdopodobniej są za pierwsze razy i za każde kolejne.
Za każdy kolejny wiadomo, bo jak gracie z kimś, to do, doświadczenie zdobywacie, bo on zajął pierwszy albo wy pierwszy, obojętnie kto wygra, ale doświadczenie też leci. Za pierwszy raz też leci. Za wyścigi uliczne i pościgi za pierwszy raz dziennie w sumie też leci. Nie zauważyłem tego, bo nie robię tego w zasadzie. Można powiedzieć, więcej informacji jest na, u mnie na Discordzie przez screeny z materiałów innych youtuberów, którzy mają swoje materiały zrobili. Radzę wam też zajrzeć na ich materiały, jeżeli wejdziecie, wejdziecie na Discorda mojego.